Magdalena Pecka, dzień dobry. Zapraszam już teraz na szczegóły prognozy pogody. Dziś w Polsce przemieszczać się będzie front atmosferyczny, który przyniesie burze, ale także intensywne opady deszczu. Front przemieszczać się będzie z zachodu na wschód. Burze mogą być gwałtowne, wtedy niewykluczone opady gradu, ale także intensywny deszcz do 30 litrów wody na metr kwadratowy powierzchni. Te gwałtowne burze występować będą w Polsce południowej, ale także zachodniej. Natomiast już w Polsce wschodniej występować będą jedynie opady deszczu. Za frontem napływa do nas chłodniejsza masa powietrza, stąd dzisiaj maksymalne wskazania to 19 stopni na Nizinie Szczecińskiej. To ciepłe powietrze zalegać będzie jeszcze na Podkarpaciu, gdzie na termometrach zobaczymy 23 stopnie. Silne porywy wiatru w porywach do 50 km na godzinę, w górach do 80. Jutro natomiast pogoda zacznie stopniowo się już uspokajać. Odczujemy to chłodniejsze powietrze. Maksymalnie na termometrach zobaczymy od 16 stopni w Polsce północno-wschodniej, 17 w centrum, 18 czy 19 w Polsce południowej. Takie wskazania na Dolnym Śląsku czy na Górnym Śląsku. Nadal silne porywy wiatrów w porywach do 50 km na godzinę. Lokalne burze mogą występować jeszcze w Polsce północno-wschodniej. W pozostałych miejscach na ogół dużo chmur i przelotny deszcz. W kolejnych dniach już śmielej nasuwać się będzie do nas wyż, który zapewni nam już spokojną pogodę i sprowadzi do nas cieplejszą masę powietrza. O tym będziemy Państwa jeszcze informować. Na teraz to wszystkie informacje o pogodzie. Do zobaczenia już niebawem.